Po Międzygórzu przyszła kolej na sprzątanie Przełęczy Jaworowej i odbudowę uszkodzonych odcinków trasy rowerowej Singletrack Glacensis Pętli Złotej. Trasa położona jest na terenie gminy Złoty Stok, a akcję społeczną zorganizowała Fundacja Singletrack Glacensis.
I to jest akcja społeczna, nigdy nie wiadomo, kto przyjdzie. Ostatnio było dwadzieścia jeden osób. Dzisiaj powoli widzimy, osoby się zbierają na parkingu. Myślę, że jak będzie nas dziesięć, to będzie super. Tą akcję realizujemy wspólnie z Nadleśnictwem Lądek oraz z innymi nadleśnictwami Bardo, Jugów, Zdroje.
Tutaj nadleśnictwo nas, nas oddelegowało. Dostarczyliśmy worki na śmieci. No pewnie pomożemy z kolegą troszkę też posprzątać.
Czyli tego typu akcje, tego typu działania bardzo popieracie.
Oczywiście, jak najbardziej. No, czysty las to jest przyjemny las. No.
Dzisiaj w pierwszej kolejności chcemy zrobić troszkę porządku na Przełęczy Jaworowej, bo zawsze my jako turyści zostawiamy niestety dużo śmieci w lesie. Następnie pojedziemy na pętlę złotą po to, żeby ją troszeczkę ulepszyć, bo taka jest też idea tych spotkań, żeby ulepszać single, po których jeździmy. Idziemy na single tracki, po pierwsze w miejsca bardzo zniszczone przez przyrodę, przez wichury, ale idziemy przede wszystkim po to, żeby je troszeczkę przerobić, poprawić pod kątem rowerzysty. Przygotowanie wszystkich tras jest ważne, natomiast siłą ludzi, siłą akcji społecznych jesteśmy w stanie sprawić, że te, te trasy, te single tracki będą po prostu jeszcze lepsze.
Tutaj głównie skupiamy się na tym, żeby jednak naprawiać takie szkody spowodowane naturalnymi, <laughs> naturalnym biegiem rzeczy, jakimiś wichurami i tego typu rzeczami, wodą.
Podczas akcji zbieramy śmieci, oprócz tego naprawiamy bandy, naprawiamy ubytki na trasie.
No ale trasa jest w porządku, polecam wszystkim, jak początkującym, tak i zaawansowanym. Każdy tu się zabawi, że tak powiem.
Akurat ja zbierałam kamienie, nosiłam kamienie, a dlatego, że korzystam z tych single tracków.
Czy trasa jest dość mocno zniszczona tymi na przykład nawałnicami, burzami?
Jest, może nie jakoś tak tragicznie, ale, ale jest parę ubytków, które trzeba uzupełnić.
Akcja społeczna będzie nadal kontynuowana. Wszelkie informacje o kolejnych akcjach znajdują się na stronie internetowej i fanpage'u i fanpage'u Singletrack Glacensis. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że kolejna akcja planowana jest na piętnastego maja na Przełęczy pod Chłopkiem na pętli Stronie Śląskie.